Kurde, Belan, to się trwa walka. Nawrót. Rozwalić to osłonę. Rozwalam go osłon, nie wiem, co robię.
Cannons, fire.
To jest Anorak uszkodzony? Nie, to by było zbyt proste, żeby było prawdziwe. Anoraksa tak łatwo nie da się rozwalić. Co jest? Czemu te statki znikają? Co one mają kwantową teleportację, czy jak?
Power to all weapons systems. Stand by, please.
Czyżby został nam tylko statek Borga? Ja nawet nie patrzyłem, co się dzieje na pozostałych, że tak powiem. A nie, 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 nie. Dobra, statek Borga nie będzie łatwo pokonać. Ale wezwijmy sobie wsparcie floty. A to też rozwala statek floty. To jest znowu. Nawrót. I... Dobra, mamy dalej. Nawrót. I mamy wsparcie holograficznych jednostek. Kurde, ona chyba coraz więcej okrętów. Jak tak dalej pójdzie, to zaraz tutaj będzie wszystkich natychmiast ścianami Borga.
Ha! Rozwaliliśmy ją? Rozwaliliśmy albo ciężko uszkodziliśmy.
You have provided us with significant insight into the nature of good. Even with nothing to gain and everything to lose, even when placed in terrible danger by our studies, you chose to come to our aid. You refused to let the forces of evil destroy us, even though we had placed you in mortal peril. You have given us much to consider and to understand. You have shown us that it is not good to subject others to dangers that we are not willing to face ourselves. Let us meet face to face one last time and resolve these matters.
A ciekawe, co się stanie z tymi wszystkimi pozostałymi statkami z różnych linii czasowych. Czy te Enterprise'y nie powinny wrócić do swoich linii czasowych? Tak sobie myślę. No im dłużej one będą pozostawać w tej czasoprzestrzeni, tym większa jest szansa i ryzyko, że zmienią przeszłość albo przyszłość. Ciężka sprawa. No nic, dobra, zostawmy tych maruderów na orbicie. Teleportujmy się do tych sierot. Zobaczymy, co mają nam do powiedzenia. Kto tu włączył wyjście z fazy? Czy ja tego nie włączałem? Aha, mój komandos miał chyba taką opcję. Dobra, pogadamy z Michael Burnham.
Sounds like Yarnek and his people have a lot to think about.
Dobra, bla bla bla, bla bla bla, bla bla bla.
I'm based on a... I've asked if you don't mind.
Bla bla bla. Zobaczymy, co ma do powiedzenia 7 z 9.
This has certainly been a learning experience for me as well as the Excalbians. I saw what I was and what I could have been, which makes me grateful for the life I have now. Still, this experience should make the next session with my counselor interesting. In the meantime, that sensor grid and the trailer system will need some final adjustments. If you can get me back to my runabout, I can finish those. I can also speak to some Fenris Rangers about looking into the Orion smuggling activity in Traelus. Unofficial.
A co ona ma Abraham Lincoln do powiedzenia?
It's been quite some time since I had to go into combat. It was an honor to fight by your side. The Excalbians have asked me to remain as I am now, and to serve as an ambassador for this planet.
No zajebiście.
These people have a great deal to learn about the universe, and I believe the Alliance can help them with that.
Wyrwali Abrahama Lincolna z jego linii czasowej i teraz jeszcze zrobili go ambasadorem.
And having some experience as a statesman, I might be able to make that process a little smoother for all parties involved.
Co na to komisja do spraw czystości czasoprzestrzeni?
Should you return here, you will be most welcome. You've done all.
Dobra, jeszcze pogadamy z tym golemem lawowym.
The advocates of good return. We have learned much from your efforts in the trial.
Ciekawe, czy można było wybrać stanięcie po stronie zła.
We did. After reviewing the events, we have decided to rule in favor of the concept of good. We will. As we have ruled in favor of good, the people of Excalbia will pursue those virtues from this day forward.
I to już koniec? Zajebiście. Wreszcie się nie będę musiał użerać z wirusami, które wyszły z komputera. Okej. Teleportuj mnie, Scotty. Puh. To była niezła jatka. Muszę powiedzieć, szczerze powiedziawszy, że jak na kolejny epizod Star Treka, to oceniam to raczej dosyć negatywnie z tego względu, że znowu za mało tu było Star Treka. To wyglądało jak jakiś epizod albo dodatek do Mass Effecta, jak słowo daje. Za mało tu było Star Treka, a za dużo strzelania się ze wszystkimi wszędzie i po okolicy. Aczkolwiek to całe strzelanie i nakurwianie się na lewo i prawo było dosyć
For now, I'd like to put some distance between myself and Excalbia.
satysfakcjonujące.
Returning to Earth, catching up on what's happened since 2257?
Okej, możemy odebrać nasze... <laughs> O, wow!
<laughs> Sounds like a good place to start to me.
Dostaliśmy siekierę prezydenta Abrahama.
I understand that an old friend of mine is on a similar journey now.
<laughs> Zajebiście.
I'll get in touch with Commander Stamets soon.
Będziemy mogli rozwalać Borgów nie tylko pistoletem maszynowym Tommy Gun kalibru 45 mm, który stworzył kapitan Picard, ale jeszcze dodatkowo siekierę Abrahama Lincolna, którą Abraham Lincoln używał do polowania na wampiry.
I'd love to get his unique perspective on things. There's a lot waiting for me out there. Thank you for helping me get a chance to discover once again.
<laughs> Zajebiście. Okej, dzięki za nic, dawać mnie tą siekierę. Pysznie, pysznie.
Pysznie. A tak jak mówiłem, ten cały epizod niespecjalnie w mojej ocenie wyglądał jak epizod ze Star Treka. Na dobrą sprawę misja była zatytułowana Miara Moralności, a jeśli dobrze przypominam sobie, to tak jak mówiłem wcześniej, nie mieliśmy do wyboru tym razem, w przeciwieństwie do poprzedniego epizodu, nie mieliśmy praktycznie żadnych nowych dylematów moralnych, które mielibyśmy podjąć. No jedyne chyba to, że moglibyśmy nie uczestniczyć w obronie tej całej Excalibrii, ale nie widziałem, żeby tam była taka możliwość, żeby można było wybrać taką opcję. No i z tego względu, tak jak mówię, no niezbyt pozytywnie oceniam to pod względem odzwierciedlenia realiów Star Treka, ale doceniam to, że zawarto tutaj całkiem sporo smaczków dotyczących różnych epizodów Star Treka. Ten cały endgame polegający na tym, że sprowadzili z pozostałych linii czasowych wszystkie pozostałe statki kosmiczne klasy Enterprise, też był całkiem niezły. Ten cały plot twist związany z kontrolą, która została zainfekowana Borgiem i tak dalej i wyszła z komputera i przywołała, prawda, nie wiadomo skąd swoich kompanów z kolektywu, nie wiadomo w ogóle z jakiej części galaktyki. No, mało kanoniczne, ale całkiem nieźle wyglądało to jako bitwa na orbicie. Trochę sporym minusem jest to, że w poprzedniej części nie mieliśmy żadnej opcji uczestniczenia w bitwie orbitalnej, a jedynie nakurwialiśmy się na powierzchni planety. No, udało nam się zdobyć siekierę Abrahama Lincolna. Ja się w sumie mógłbym spróbować teleportować na stację kosmiczną 9, żeby zobaczyć, jak ta siekiera Abrahama Lincolna wygląda. Co jest generalnie rzecz biorąc fajnym nawiązaniem do Abraham Lincoln, łowca wampirów. W ogólnej ocenie w kwestii lore i wierności ideałom Gwiezdnej Floty i całemu uniwersum Star Treka, no to muszę wystawić tutaj taką notę, powiedzmy 3 na 10, ze względu na to, że cały epizod był napakowany całkiem sporą ilością akcji, nakurwiania się wszędzie, która pomimo tego, że była dosyć trudna, koniec końców była dosyć satysfakcjonująca, no to powiedziałbym, że zwiększyłbym tą ocenę może do 6 na 10. 6 na 10 myślę, że to byłaby dosyć uczciwa ocena.
Ten epizod akurat był, powiedziałbym, trochę lepszy niż ten poprzedni epizod, Miara Moralności, część pierwsza. No tylko że z tą właśnie różnicą, że w tym epizodzie akurat nie mieliśmy po prostu żadnej możliwości podejmowania wyborów moralnych. Tamten poprzedni epizod był dużo lepszy pod tym właśnie względem, że te wybory moralne mogliśmy podejmować i to było takie mniej więcej trochę wierne ideałom Star Treka, z którymi mamy do czynienia w przypadku seriali. Na plus tutaj temu drugiemu epizodowi zaliczę to, że chyba z tego, co się orientowałem, to wszystkie te wybory moralne, które podjęliśmy w pierwszej części, zostały chyba zapisane i zostały, że tak powiem, zaimportowane z tej poprzedniej misji, no bo był Hakeev, któremu pozwoliliśmy uciec zamiast go zabić. Tutaj zastanawiam się, czy jakbyśmy w pierwszej części generała Hakeeva skasowali, to czy w drugiej części na przykład ponosilibyśmy z jakiegoś powodu konsekwencje tej całej akcji, że na przykład coś innego by się stało, generał Hakeev by się nie odrodził albo coś w tym stylu. Przy okazji sprawdzę, czy... O, mamy naszą siekierę Abrahama Lincolna. <laughs> Możemy sobie nią nawet pomachać. Chcielibyśmy może nawet jakieś drzewko, tylko tutaj niestety nie ma żadnych drzew. A jak to mówią, drzewo wolności trzeba na okrągło podlewać krwią tyranów i bohaterów. Więc tym optymistycznym akcentem z siekierą Abrahama Lincolniego myślę, że ten epizod możemy zakończyć, uznać misję za wykonaną pomyślnie. Co prawda Komisja do Spraw Czystości Czasoprzestrzeni może się doczepić tego, że doszło do bardzo poważnej intruzji czasoprzestrzennej polegającej na tym, że ktoś wezwał na pomoc wszystkie statki Enterprise ze wszystkich linii czasowych, co jest chyba moim zdaniem nielegalne, no ale na to tym razem myślę możemy przymknąć oko i w poczuciu dobrze spełnionego obowiązku mogę rzec: trzymajmy się dramy, to się nie posramy, a może nawet żyjmy długo i szczęśliwie i poza kamerą, która nie jest włączona. Pozdrawiam Was sygnałem podwójnego V, który zazwyczaj zwykł robić Komandor Spock. Także do zobaczenia następnym razem. Nie wiem, może jak mi się będzie chciało, to następnym razem sprawdzę i jeszcze raz podejmę się tych misji, żeby zobaczyć, czy tym razem, bo w tej iteracji tych misji my technicznie rzecz biorąc byliśmy arbitrami po stronie dobra, a mnie interesuje, czy możliwe byłoby, żeby na przykład stać się arbitrami po stronie zła.
i podejmować same złe decyzje z punktu widzenia moralności i w jaki sposób wówczas ta cała jazda by się skończyła, gdybyśmy stanęli po stronie zła, chaosu i zniszczenia. Okej. Także do zobaczenia być może następnym razem. W razie potrzeby zapraszam też do odwiedzenia mojej strony na Facebooku i na Twitchu, gdzie zazwyczaj co kilka dni, a czasami nawet w niektóre tygodnie codziennie sobie streamuję różne inne gry.
Maybe it'll bring you good luck.
Live long and prosper i niech moc będzie z nami. Pan z wami i z duchem twoim. Opór jest bezcelowy.